Program dostępny także w Polsat Box Go.
Mega okazje na Black Weeks w Media Expert. Na przykład lodówka L G, pełny no frost, technologia Door Cooling Plus, szybsze i równomierne chłodzenie. Teraz z kodem rabatowym o wartości dwieście złotych taniej. Dwumetrowa lodówka L G, pełny no frost, szuflada Fresh Balancer, dłuższa świeżość warzyw i owoców. Teraz z kodem rabatowym o wartości czterysta złotych taniej.
Odkryj Derkos. Od Vichy. Eliminuje do stu procent widocznego łupieżu już po pierwszym myciu. Derkos. Marka dermokosmetyczna. Najczęściej polecana przez dermatologów w Polsce przeciw łupieżowi.
Tato, kiedy wrócisz?
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, że będę osłabiony i mogę nie jeść jak zwykle, ale nie wiedziałem, że będę potrzebował wsparcia i że NutriDrink Protein może być dla mnie.
Bez żywienia nie ma leczenia. Włącz zalecony przez lekarza NutriDrink Protein z witaminami i składnikami mineralnymi. Żywienie medyczne z największą ilością białka w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. NutriDrink Protein numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Rozwijanie pasji to dobra decyzja, ale hobby to często wydatki. Bywają mniejsze i większe. Z kredytem gotówkowym bez prowizji w banku B N P Paribas szybciej przechodzisz od planów do realizacji. R R S O jedenaście przecinek dziewiętnaście procent. Bank B N P Paribas.
Święta takie jak lubisz. Pełne świeżości, rodzinnych chwil i tego, co najlepsze. Niech te święta będą takie, jak lubisz. Tradycyjne i przy wspólnym stole. Od czwartku karkówka wieprzowa bez kości z lady piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a pomidory rzymskie mini opakowanie pięćset gramów pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Nadeszła jesień. Czas na niskie ceny w Jula. Przyjdź i odkryj nasz szeroki asortyment. Teraz nic cię nie powstrzyma.
Pasta, której używam, musi mi dawać pewność, że robię wszystko, żeby zadbać o mój uśmiech. Sensodyne Proszkliwo zapobiega rozpuszczaniu szkliwa powodującemu powstawanie ubytków. Proszkliwo. Pewność zdrowego uśmiechu.
Tak zaczynają się te niezwykłe zmiany.
Tak się czasami czuję jak babcia stuletnia.
Ja chcę zatrzymać ten czas.
To będzie prawdziwe przełamywanie własnych granic.
Babcia mówiła, co namalowała się jak, Nie wiadomo kto.
Jak? Ale kto?
Nie będę mówić.
Ale powiedz. To nie jest dla ciebie najlepsza sukienka. Ze wzorami trzeba uważać.
dziesięć lat młodsza.
Wyglądasz obłędnie.
W dziesięć dni z Sablewską. Nowy odcinek. Dzisiaj o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe. Ofiary nieudanych zabiegów chirurgicznych.
Plastyka brzucha skończyła się trzykrotnym pobytem na ojomie. Operowano mnie z osiem razy. Nos nadal wygląda, jakby miał odpaść. Koledzy żartują, że przypominam postać z obrazu Picassa. Ile wydałaś na korekty? Niemal milion dolarów.
I lekarze, którzy przywracają nadzieję na szczęśliwe życie.
Podejmę się zabiegu. Tylko pan zdoła dokonać cudu.
Poprawki skalpelem.
Dawno nie widziałem tak zmasakrowanej przegrody.
W sobotę o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe. Są tacy, których stać nawet na najdroższe hobby na świecie.
Do tej pory wydaliśmy około czterysta tysięcy na sprzęt, na utrzymanie koni.
A inni liczą każdy grosz.
Odmawiam sobie praktycznie wszystkiego.
Młodzi bogacze przekonają się, jak żyją najbiedniejsi.
Najpierw dzieci się kąpią, a później my wchodzimy do wanny.
A ja się mam myć po tobie.
Jakbyś był moim synem, to bym cię trochę inaczej nauczyła życia.
Bogate dzieciaki bez kasy.
Nie ma opcji, że ja się na to położę.
Nowy sezon w niedzielę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Ślub. Jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu każdej kobiety. Już pewnie jako mała dziewczynka zastanawiałaś się, jaką suknię tego dnia ubierzesz i jak będziesz w niej wyglądać. Spróbuję spełnić marzenia przyszłych panien młodych, bo mając nawet ograniczony budżet, możesz wyglądać oszałamiająco. Zaproponuję cztery bajkowe kreacje z drugiej ręki. Wybór nie będzie łatwy, ale może najbliżsi pomogą?
Drugie życie sukni ślubnej. Nowy sezon. W środę o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Wybierz Doppelherz Collagen Beauty. Sekret piękna skóry, włosów i paznokci. Wymagasz więcej? Dołącz booster. Doppelherz Ceramid Beauty. Odkryj podwójną moc. I niech dzieje się kosmos. Collagen Beauty i Ceramid Beauty od Doppelherz.
Freedom doesn't wait. Libre, the original Eau de Parfum and the new Absolute Platine, Yves Saint Laurent.
Grypa. Nie chcę się męczyć. Biorę Gripex, który działa na wszystkie te objawy. Gripex działa. I ja działam. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dopadł cię ból brzucha? Nospa Max uwalnia się już w dziesięć minut i usuwa ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Mega okazje na Black Weeks w Media Expert. Na przykład robot sprzątający iRobot Roomba Combo Essential odkurza i mopuje jednocześnie. Teraz z kodem rabatowym o wartości stu pięćdziesięciu złotych. Taniej.
To teraz my, złote misie Haribo. One są takie fajne i kolorowe i takie pyszne. Czerwone zaczynają. Mój wysoko skoknie. A ja zrobię szach mniam.
Smak radości dla dzieci i dorosłych.
Cenisz jakość? Odwiedź stację MOL. Nowoczesne paliwa premium MOL Evo Plus dla dłuższej żywotności silnika, lepszej wydajności i niższej emisji zanieczyszczeń. Rozsmakuj się w chrupiących hot dogach, świeżych posiłkach i aromatycznej kawie z Fresh Corner. Używaj aplikacji MOL Move i zyskaj jeszcze więcej. Wybierz jakość. Wybierz MOL.
Meble i dodatki w nowej gazetce Agaty mają uderzająco niskie ceny. Na przykład ten zestaw garnków i patelni dwadzieścia pięć procent taniej, ten fotel z podnóżkiem aż czterdzieści procent taniej, a ten komplet pościeli do pięćdziesięciu procent taniej. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
W mojej pracy wygląd ma duże znaczenie. Dbam o swoje włosy, paznokcie. Chcę zachować młody wygląd skóry. Ale wiem, jak ważne jest wsparcie od środka. Dlatego stosuję Skrzypowite czterdzieści plus. Dla mocnych włosów, gładkiej skóry i zdrowych paznokci. Skrzypowita czterdzieści plus to unikalna kompozycja naturalnych wyciągów roślinnych, wzbogacona o kwas hialuronowy i kolagen. Skrzypowita. Jesteś piękna.